Witam w kolejnym filmie na kanale Pyszny Zakątek. Dziś mam dla Was słodką, owocową propozycję. Pomysłodawczynią tego deseru, czy jak kto woli przekąski, jest moja córka, więc wnioskuję, że jest to temat atrakcyjny dla każdej grupy wiekowej. Przepis i wykonanie bardzo łatwe, zachęcam więc do wypróbowania i oczywiście podzielcie się swoją opinią na temat tego pomysłu. A teraz wykonanie. Wcześniej przygotowałam sobie 250 g truskawek świeżych. Uwaga, wcześniej one są umyte i osuszone. Jedno opakowanie posypki groszkowej i pół tabliczki czekolady mlecznej. Czekoladę rozpuszczam w kąpieli wodnej, czyli w naczyniu z gorącą wodą. Można ją nawet lekko podgrzać. Teraz obcinam szypułki tak na płasko, po to, żeby później ładnie poustawiać te truskawki. Jeśli w środku truskawki zostanie jeszcze sama końcówka tej szypułki, to delikatnie ją wybieram, żeby za dużo nie obcinać tej truskawki. I tak postępuję ze wszystkimi owocami. Teraz szykuję sobie już czekoladę, wyjmuję z gorącej wody i posypkę, którą miałam też przygotowaną wcześniej, stawiam sobie bliziutko. Jak widzicie, jeszcze gdzieś się zawieruszyła ta końcówka od szypułki, więc ją też delikatnie wycinam. Chodzi o to też, żeby tej truskawki za dużo nie wyciąć i żeby też ona nie puszczała zbyt dużo soku. Przygotowałam sobie też wcześniej jeden arkusz papieru do pieczenia. Dlaczego arkusz do pieczenia? Dlatego, że on nie będzie przywierał do owoców i też nie będzie nam rozmakał, jeśli na przykład nadmiar czekolady gdzieś się wyleje. I teraz po kolei każdą truskawkę namaczam w samą końcówkę w czekoladzie. Jeśli jest nadmiar tej czekolady, to delikatnie odetrę, ale tak nie za dużo. Następnie do posypki dobrze dociskam i obtaczam też brzegi. Jak widzicie, wyglądają bardzo fajnie, atrakcyjnie i dosyć szybko się to robi. Odkładam na wspomniany papier do pieczenia. I tak postępuję ze wszystkimi owocami. W przypadku, kiedy na przykład czekolada zacznie już tężeć, można ją wstawić ponownie do gorącej wody. Będzie nam się ładnie wtedy przyklejała do truskawek. W przypadku innym, kiedy ona będzie zbyt gęsta, to te truskawki mogą zbyt mało tej czekolady nabierać i będą nam przywierały do dna. Ale w takiej sytuacji też można sobie poradzić. Ja po prostu nabijam na wykałaczkę albo na jakiś tam cieniutki widelczyk i odrywam od dna, tak żeby nie uszkodzić truskawki.
Z tej posypki robię takie czapeczki, jak widzicie, są naprawdę bardzo fajne, wdzięczne w oglądaniu, a smakują rewelacyjnie, więc polecam ten przepis. Naprawdę wypróbujcie, bo tutaj jest u mnie w rodzinie atrakcją dla każdego. Tak jak powiedziałam, w trudnej sytuacji można sobie poradzić albo wykałaczką, albo widelcem. Kiedy owoce będą już wszystkie obtoczone w czekoladzie i w posypce, można też przyspieszyć ten proces, przekładając na talerz i wkładając na chwilę do lodówki. Jakieś 15-20 minut wystarczy tej czekoladzie, żeby stężała. No, wyglądają bardzo atrakcyjnie. Jest to także, tak można powiedzieć, ozdoba stołu, ale smakują rewelacyjnie dla dzieci i dla dorosłych, bo u mnie jest bitwa, kto pierwszy, kto więcej. Więc zachęcam do wykonania tego przepisu. Podzielcie się również swoimi spostrzeżeniami. A teraz uciekam też do jedzenia, a dla Was życzę smacznego. Dziękuję.